Przyjechał tu najlepszy polski traktorzysta, brygadzista słynnego zespołu Stefan Marcak. Rozegra się tu nowa bitwa o ziemię. No chłopcy, do roboty. Marcak siada na pierwszy traktor. Słabsi traktorzyści nie umieli sobie dać rady z trudnym terenem, pełnym wzniesień, rowów i chaszczów. Brygada Marcaka opracowała system, w którym lepszy traktor toruje drogę słabszemu. Hej, ugrzązlem na amen! Marcak pędzi na pomoc jak szatan. Wyciąga towarzysza i ruszają razem.
Choć koniki wciąż wolno człapią skrajem szosy, traktorów mamy już dwa razy więcej niż 6 lat temu. W Słońsku, w powiecie Sulęcin, jak w większości PGR-ów, sianokosy odbywają się mechanicznie. Dla Boćka to już żniwa. My na prawdziwe jeszcze poczekamy. W pracach polowych obowiązuje hasło „Śpiesz się na wczoraj”. Ledwie rolnicy zdążą przygotować trawę na kiszonki, a już przyjdą żniwa rzepakowe i tak aż do zimy. Na wsi, jak w przysłowiu, bez pracy nie ma kolaczy.
Spóźniona tego roku wiosna daje się we znaki rolnikom. Nie można było wcześniej przystąpić do prac polowych. To też teraz cała rolnicza Polska przeżywa gorący okres. Kombinat PGR Nacpolsk w województwie ciechanowskim był do siewów przygotowany od dawna. Na pola gospodarstwa wyjechał cały potrzebny sprzęt. Teraz każda godzina jest na wagę złota. Nawet najlepiej przygotowane maszyny wymagają w trudnych warunkach doraźnych interwencji mechanika. Przestoje przy własnym serwisie są skracane do minimum. Zmiana kierowców i obsługi odbywa się niemal w biegu. A także pora znacznie bardziej prozaicznych, ale jakże ważnych wykopków. Zbiór ziemniaków na polach PGR-u Nidzica. Trzeba je zebrać z ponad 800 hektarów. 220 kwintali z hektara. Na szczęście, mimo kapryśnej pogody, większość pól mogły obsłużyć maszyny.
Sianokosy rozpoczęte. PGR Rząśnik w powiecie wyszkowskim skończył z ręcznym koszeniem trawy. Tylko najprostsze prace wykonują tu jeszcze ludzie. Kosiarka ścina trawę, przetrząsa ją i prasuje. PGR Slońsk uzyskuje dzięki maszynom 30 kwintali siana z jednego hektara łąki. Poprzez państwowe gospodarstwa, spółdzielnie i kółka rolnicze powoli dociera na wieś mechanizacja. Bez niej wydajność rolna będzie stale za niska na nasze potrzeby.
Na naszych polach trwają sianokosy. Operator kroniki odwiedził wielkie gospodarstwo łąkowe PGR Dobroszyn w województwie zielonogórskim, które liczy około 7000 hektarów łąk. Można tu zobaczyć obrazy do niedawna nieznane jeszcze na naszych polach. Niemal pełna mechanizacja tych prac, które kosztowały dawniej tyle trudu i czasu. Zespół radzieckich kosiarek K6 kosi łącznie 6-metrowy pas trawy.
I na całym froncie ruszyły maszyny rolnicze do żniw. Kapryśna tegoroczna pogoda wymaga wykorzystania każdego sprzyjającego dnia, stąd pełna koncentracja sprzętu mechanicznego wszędzie tam, gdzie warunki na to pozwalają. Wkrótce obliczać będziemy plony i przekonamy się ważniejsze dla urodzaju – słońce czy wilgoć. Zbiór rzepaku w PGR Golębin Stary w województwie poznańskim. Pogoda sprawiła, że małe żniwa zbiegły się z dużymi. Gorąca pora. W pole wyjechały bizony. W tym roku 70% plonów w kraju zbierze się z pomocą maszyn. Brygada remontowa przyjechała do żniwiarzy. Szybko usunie się usterkę. Nie będzie przestoju.
Niezawodnym sprawdzianem jakości sprzętu i sprawności traktorzystów jest konkurs orki przeprowadzany w kombinacie jesienią każdego roku. To także jedna z form szkolenia zawodowego ciesząca się dużą popularnością.
Najwyższa pora na orki, trzeba siać poplony i rzepak.
Olsztyńscy rolnicy będą gospodarzami tegorocznych centralnych dożynek.